Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Teraz powstańmy, zaśpiewamy pieśń uwielbienia. Potem rozpoczniemy jeszcze drugą część różańca. Podnieśmy nasze dłonie naszym zwyczajem, naszym, e, naszym pragnieniem, żeby oddawać Bogu chwałę też widzialnie, zewnętrznie. Tutaj właśnie na Podlasiu, w tej twierdzy zewnętrznej i duchowej. Panie, bądź uwielbiony, wywyższamy Ciebie w tym miejscu, w tej twierdzy, e, która jest miejscem naszej modlitwy, żeby nasze serca były twierdzą duchową, chronioną przed wszelkim złem i żeby również to dzieło Twojej miłości rozwijało się tutaj i w całej Polsce i w różnych miejscach świata, żebyśmy mogli ewangelizować, głosić Twoją chwałę, Panie. Jezus żyje! Jezus!
Żyje!
Jezus!
Żyje!
Jezus!
Żyje!
Jezus!
Żyje! Maryjo,
Maryjo, pokorna służebnico Pana,
pokorna służebnico Pana,
pełna miłości i Ducha Świętego i łaski.
Maryjo,
Maryjo, Maryjo,
Bogu na zawsze oddana.
nas zawsze oddana. Maryjo, Maryjo, błogosław nam. Ukryj nas w swoim sercu, tak jak zawsze o to prosimy.
Maryjo,
I zawsze nas ukrywasz w sercu Twoim.
pokorna służebnico Pana.
Maria, Shelachamalehenole,
Maryjo,
Maria, Maria, Maria.
Bogu na zawsze oddana.
Bogu na zawsze oddana. Błogosławimy Cię, Maryjo, a Ty z nami błogosław Boga naszego.
Tyś przybytkiem Ducha Świętego, pełna łaski jesteś Ty.
Ducha Świętego. Śpiewajmy, włączmy się w tą pieśń, to uwielbienie, wysławianie naszego Boga, Jego serca, Jego miłosierdzia, Jego dobroci.
Przepełniona Bożą miłością, prowadź nas do Syna dziś.
Maryjo!
Tyś przybytkiem Ducha Świętego, pełna łaski jesteś Ty, pełna łaski, przepełniona Bożą miłością, prowadź nas do Syna dziś.
Ducha Świętego, na łaski jesteś Ty, pełniona Bożą miłością, dać nas do Syna dziś.
Maryjo, Królowo niepokalana, niepokalana,
Niepokalana.
Maryjo,
Maryjo, błogosław nam, oddajemy się Tobie.
od wieku przez Ojca wybrana, niepokalana,
Pomóż nam przeżyć ten dzień, to spotkanie w gorliwości, radości i pokoju.
Maryjo,
Maryjo, Maryjo, Maryjo, Maryjo, le, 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 le.
Królowo niepokalana, niepokalana,
Szala Maria, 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 Maria. Maryjo, Maryjo, bądź z nami.
Maryjo,
Błogosławiona, pokorna, cicha i piękna, i potężna i mocna w Bogu, a my razem z Tobą w Nim.
od wieku przez Ojca wybrana, niepokalana. Tyś przybytkiem Ducha Świętego, pełna łaski jesteś Ty, pełna łaski, przepełniona Bożą miłością.
Dziękujemy za łaski, które płyną od Boga, od serca Jezusa przez Ciebie dla nas. Już teraz. Pełna łaski, przepełniona miłością,
Prowadź nas do Syna dziś.
patrz nas do Syna dziś. Pomódlmy się w językach, kto potrafi, kto jeszcze nie, to zachęcam, żeby otworzyć się na ten prosty, charyzmatyczny dar, charyzma Ducha Świętego. Maria, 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 Malashal, Maria, Maria. Śpiewaj imieniem Maryi, módl się. Maria, Maria, Malachamal, Edonai Lachenol, Malachashalai, Adonai, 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 Adonai. Jeszcze prośmy świętego Michała. Święty Michale, proszę, czuwaj nad nami, nad tym miejscem, nad całą tą okolicą, żeby żadne złe duchy, ani też ludzie niestety nieprzychylni nie mieli żadnego wpływu na to spotkanie, żeby, żebyśmy byli chronieni przez Ciebie, święty Michale, Archaniele, wszystkich aniołów i świętych, abyście przybyli tutaj do tego miejsca z woli Boga Najwyższego, aby każdy z nas mógł właśnie w pokoju i łasce Bożej, w Duchu Świętym się modlić, przeżywać spotkanie z Panem. Dziękujemy, święty Michale, że czuwasz nad nami, że zawsze troszczysz się o nas aniołami, nie tylko z naszymi aniołami stróżami. Amen. Teraz jeszcze właśnie usiądźmy, będziemy kontynuować różaniec, druga część, część bolesna, tylko jeszcze może kilka takich informacyjnych spraw. Właśnie zachęcam, właśnie tutaj widzę, niektórzy mają, tu już wspomniałem o tym pięknym banerze tutaj z tyłu, pozdrawiającym nas i tutaj kolejny też biały tutaj też jest, kolejne właśnie takie piękne banery, właśnie dziękuję Wam za to, proszę, abyście na przyszłość też takie przygotowywali, żeby śmiało wyznawać to, że jesteśmy w tej jednej wspólnocie, w jednej rodzinie miłości, miłosierdzia Jezusa.
Zachęcam też tutaj, bo niektórzy pytali się, czy będzie sklepik. Jest taki sklepik tutaj naszej wspólnoty, po mojej prawej stronie, tam z tyłu, jakby ktoś chciał nabyć dewocjonalia wykonane przez członków naszej wspólnoty, krzyż ten miłości, różańce, też jest kwartalnik naszej wspólnoty, Światło Maryi. To zachęcamy, żebyście też mogli skorzystać i też mieć takie dewocjonalia w swoim życiu codziennym, religijnym, jako pamiątkę też z tego spotkania. To wiadomo też, może nie wszyscy wiedzą, to i to jest są po mojej też prawej stronie tam dalej, żeby wiadomo w razie potrzeby skorzystać. I ja tylko też dziękuję wam wszystkim, którzy tutaj rozumiecie, żeby, żeby wspierać też właśnie też, wiadomo też, jeżeli chodzi o ofiarę, dziękujemy, bo tutaj chodzi o to, żeby opłacić też właśnie wypożyczenie tego miejsca na ten czas spotkania, te różne jeszcze takie opłaty związane z przygotowaniem też różnych posiłków i tym podobnych. Także dziękujemy za takie zrozumienie i za wasze wsparcie. I jeżeli chodzi właśnie, bo niektórzy czasami też robią tutaj zdjęcia i filmują, można to robić, ale też wiadomo, z takim umiarem, z takim wyczuciem. I wiadomo, czasami tutaj może się zdarzyć, że jakiś się pojawi dziennikarz, to nie chodzi o to, żeby kogoś takiego przepędzać, ale, ale żeby prosić, żeby właśnie dziennikarze też byli tacy wyrozumiali i żeby tutaj, wiadomo, pomagali, nie przeszkadzali w przeżywaniu tego spotkania. Mam nadzieję, że w końcu znajdą się tacy dziennikarze, którzy będą pokazywać prawdziwe piękno tych spotkań, naszych modlitw, naszej wiary, a nie będą tylko tam gdzieś oczerniać i, i, i właśnie wykrzywiony obraz tego, tego dzieła pięknego, katolickiego ukazywać. Więc to tak dodatkowo jeszcze. A teraz właśnie pierwsza tajemnica, bolesna modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu.